Witajcie, dzieciaki. Mam nadzieję, że jesteście teraz bezpieczne i zdrowe w swoich własnych domach. Zachęcając Was do tego, chciałabym Wam dzisiaj przeczytać kolejną propozycję z cyklu SKOLWIN czyta. Dziś będą to piękne baśnie świata, a zabiorę Was do Indii razem z bohaterami opowiadania Tygrys, Bramin i Szakal. Opowiadanie to czytamy dzięki uprzejmości wydawnictwa Olesiejuk. Zatem jedziemy w podróż. Tygrys, bramin i szakal. Był sobie raz bramin, który traktował zwierzęta jak braci. Pewnego dnia, wychodząc z wioski, ujrzał wielką bambusową klatkę. Mieszkańcy zamknęli w niej tygrysa, który zjadał im owce. Braminie, zwrócił się do niego tygrys, wypuść mnie, żebym mógł pójść się napić. Bracie tygrysie, odpowiedział bramin, jeśli otworzę klatkę, to mnie zjesz. Nigdy nie zrobiłbym czegoś podobnego, zapewnił tygrys. Pozwól mi tylko wyjść na chwilkę, chce mi się pić, bracie. Mężczyzna otworzył więc klatkę i pozwolił tygrysowi wyjść. Ale gdy tylko zwierz znalazł się na wolności, skoczył na bramina. Bracie, odezwał się biedak, obiecałeś, że mnie nie zjesz. To niesprawiedliwe. Ależ owszem, to bardzo sprawiedliwe, odrzekł tygrys. Jestem głodny, więc cię zjem. Poczekaj, poprosił bramin. Skonsultujemy się z pierwszymi czterema istotami, które napotkamy. Jeśli one uznają, że to sprawiedliwe, nie będę protestował. Tygrys zawahał się, ale tak naprawdę nie był wygłodzony, więc się zgodził. Pierwszym zwierzęciem, które napotkali, był bawół leżący na drodze. Bramin zapytał go: Bracie, czy to sprawiedliwe, że tygrys chce mnie zjeść, podczas gdy ja wypuściłem go z klatki? Bawół popatrzył na nich i oznajmił ze znużoną miną: Gdy byłem młody i silny, mój pan kazał mi ciężko pracować. Ciągnąłem wozy i nosiłem ciężkie ładunki. Teraz jestem stary i słaby, a on nie daje mi pożywienia. Ludzie to niewdzięcznicy. Niech więc tygrys zje bramina. Tygrys przymierzył się do skoku, ale mężczyzna powstrzymał go, mówiąc: To dopiero pierwszy sędzia. Przystałeś na czterech, bracie.
Tygrys burknął coś pod nosem, ale zgodził się jeszcze poczekać. Wkrótce dostrzegli szybującego orła i bramin zwrócił się do niego błagalnie. Bracie, powiedz nam, czy to jest sprawiedliwe, że tygrys chce mnie zjeść, skoro ja go wybawiłem? Orzeł zniżył lot i przemówił jasnym głosem. Mieszkam sobie w chmurach i nie wyrządzam ludziom żadnej krzywdy. A jednak za każdym razem, gdy znajdują moje gniazdo, kradną z niego jaja i posyłają w moim kierunku strzały. Są okrutni. Niech więc tygrys zje bramina. Tygrys znowu chciał skoczyć i bramin miał problem z przekonaniem go, by jeszcze cierpliwie poczekał. W końcu jednak się zgodził i ruszyli w dalszą drogę. Nieco dalej ujrzeli krokodyla w rzecznym szlamie. Bracie, zawołał go bramin, czy to sprawiedliwe, żeby ten tygrys mnie zjadł, podczas gdy ja go uwolniłem? Krokodyl westchnął i powiedział swoim niskim głosem. Przez cały dzień tkwię nieruchomo w szlamie. Nie poluję na ludzi, a mimo to rzucają we mnie kamieniami i mnie wyzywają. Ludzie są nic nie warci. Niech więc tygrys zje bramina. No i proszę, ucieszył się tygrys. Wszyscy są tego samego zdania. Brakuje jeszcze jednego, bracie, przypomniał biedak. Jeszcze tylko jednego. Tygrys warknął. Zaczynał już być głodny. Na szczęście na drodze zjawił się mały szakal. Bracie, rzekł bramin, czy uważasz, że to sprawiedliwe, żeby tygrys mnie zjadł po tym, jak go wybawiłem? Och, zawołał mały szakal, proszę, mówcie powoli, bo mam problemy ze zrozumieniem. Czy sądzisz, powtórzył bramin, że to sprawiedliwe, by ten tygrys mnie zjadł, skoro wyratowałem go z klatki? Z jakiej klatki? Chciał wiedzieć mały szakal. Z tej, w której siedział, wyjaśnił bramin. Nie bardzo rozumiem, wyznał szakal. Jak go uratowałeś? Szedłem sobie drogą i zobaczyłem klatkę. Bądźmy precyzyjni, przerwał szakal. Jakiego rodzaju klatkę? Bambusową, uściślił bramin. Jakoś tego nie widzę, stwierdził szakal. Lepiej byście zrobili, gdybyście mi ją pokazali. Wrócili więc tą samą drogą i znaleźli się przed klatką. Zobaczmy, zarządził mały szakal. Bracie Braminie, gdzie byłeś ty?
Tutaj, na drodze, wskazał bramin. A gdzie byłeś ty, tygrysie? Dopytywał się szakal. Pff, no w klatce, oczywiście, burknął tygrys, który zaczynał się niecierpliwić. Przepraszam, pokajał się mały szakal. Jestem naprawdę niezbyt inteligentny. Nie umiem pojąć, gdzie się znajdowaliście, w jakiej konfiguracji. Idioto, to było tak! Warknął tygrys, wskakując do klatki. Siedziałem tu, w tym rogu. Och, dziękuję, powiedział szakal. Zaczynam widzieć sytuację jasno. Ale dlaczego tam tak tkwiłeś? No jak to? Przecież dlatego, że drzwi były zamknięte, powiedział tygrys. Drzwi były zamknięte? Jak to? O tak, oznajmił bramin, popychając kratę. Ale dlaczego tygrys nie potrafił wyjść? Bo jest też zasówka, wyjaśnił bramin, popychając zasówkę. Doprawdy? No cóż, przyjacielu, rzekł szakal do bramina. Teraz, kiedy zasówka znalazła się na swoim miejscu, radzę ci ją tak zostawić, a ty, ciągnął, zwracając się do tygrysa. Sądzę, że minie trochę czasu, zanim znajdziesz kogoś innego, kto zechciałby cię wypuścić.